Robimy moim czy twoim?
Kurwa.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry. Do widzenia.
Na pobocze.
Do widzenia. <laughs> Kurwa. Okej.
Głupiutki jesteś, kurwa, dostałbyś mandat i byłoby sprawa, a teraz dostaniesz ucieczkę przez sos. Patrz, Bronco cię goni, Bronco.
Kurwa nie, właśnie mamy zakładnika w samochodzie.
Ale nie muszę tego wiedzieć. Za, za, kurwa, na pobocze, jedź, zjeżdżaj, no.
Kurwa. To nie poddadzą. Nie ma chuja.
Przepraszamy panowie za kolegę, ale koledze odjebało. Auto kupił i ma się za nie wiadomo kogo.
No już mi przykro mi już. Na trzy, dwa, jeden wysiadam.
No nie no, panowie, nie poddawajcie. Odjeżdżaj, kurwa, odjeżdżaj, no.
dwa, jeden.
Trzy, cztery.
Pierdolę, no. Ale oni to sobie, kurwa, jaja robili chyba, że to mówili na głos. Albo nie wiem.
Nie, oni zawsze tak mówią. Jak ostatnio nas poddawali, tak samo robili.
Jedziesz, kurwa, na zamknięty odcinek.
Się nie wpierdolę, typ. Dobra, spierdalam im po autostradzie, a potem w góry. Pierdolę. Kur.
Pierdolę, co za dziwki. Kurwa, ten Bronco cię dogania.
Wiem, wiem. No spokojnie. Ja sobie poradzę.
No i ładnie.
Co?
Kurwa, to